Pani będzie robiła zdjęcia.
Co się wczoraj wydarzyło, kto nas zaatakował na Fuercie, dlaczego nas zaatakowano.
Pojechaliśmy na samo południe Fuerty do Puertito. Taka mikromiejscowość składała się z paru domków i takiego dzikiego trochę kempingu miejscowych.
Oglądamy film, jemy kolację i nagle bączki kręcą, gazują, świecą nam w okna. Staliśmy my i jeszcze dwa inne kampery. Ja tak troszeczkę nieśmiało odsłaniam okno, ale nie chciałam, żeby nas zauważyli, więc tylko się przyczajam. No i patrzę, że podjeżdżają coraz bliżej i podjechali nam przed maskę.
No więc ja się wychylam, patrzę, takie łebki chłopaczki, coś tam gazują, myślę sobie, no dobra, no na razie nic nie robi. I zaczęli wycofywać tym samochodem. Chłopak zamiast jechać prosto, zaczął skręcać kierownicy i nas walnął w przedni zderzak.
Kuba od razu wybiegł z kampera, ja za nim krzyczę, że nie rób tego, nie rób, co ty robisz w ogóle, to się spała.
Słuchajcie, ja po prostu na takiej polskiej husarii wybiegam. Błąd, nie błąd.
Wysiedli z samochodu bez noży.
Najpierw kierowca, on taki trochę był na zasadzie ojej, ojej, myślę, że chcieli nas przestraszyć, ale nie chcieli nas uderzyć. Potem zaczęli wysiadać inni i taka dziewczyna, która zaczęła ich podburzać, zaczęła wrzeszczeć.
Wyszłam z kampera, żeby zrobić zdjęcie rejestracji. Dziewczyna zaczęła mnie szarpać za rękę, wytrącać telefon.
Wytrącać telefon. Chłopaki zaczęli już do mnie tak jakby fikać na zasadzie ej, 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 co, co, co?
Problem! Ja się bałam, że oni wyciągną zaraz jakiś nóż. Facet z kampera obok wyszedł. Chciał nam pomóc, ale jak zobaczył, że jest tak gęsto, to się bardzo szybko schował.
To wrócił.
Kamper jeden, który stał z boku.
Wyjechał, uciekł po prostu, a oni okazało się, że mieli dom, kanciapę, dosłownie 50 metrów obok, więc jak my zobaczyliśmy, że oni tam stanęli, otworzyli drzwi, zaczęli się reorganizować, to jest moment, żeby spierdzielać.
Tak.
Nie wiadomo, co zrobią za parę godzin, może w nocy do nas przyjdą, wybiją szyby.
Droga była szutrowa, beznadziejna droga. Ja się trochę bałam, że oni za nami pojadą i będą nas spychać do tego oceanu.
Patrzyłem we wsteczne lusterka i jak rzeczywiście bym zobaczył jakieś światła, które nas gonią, to bym spróbował się ukryć. Na szczęście świateł nie było, więc udało nam się odjechać. Cała ta obcierka wygląda w ten sposób. Widać trochę niebieskiego lakieru. Sytuacja była niebezpieczna, nieprzyjemna i nie została załatwiona, więc idę to wyjaśnić. Piszecie, że mam złożyć denuncję, czyli skargę, no to złożę. This is my passport, this is my ID, I'm from Poland. Sprawdzają coś na komputerze. Pani będzie robiła zdjęcia. Yes. No, przyjęto zgłoszenie. Pani policjantka, no tak kiwała trochę głową ze zrozumieniem, jak mówiłem o tej sytuacji. Chyba zdają sobie sprawę z tego, że na Kanarach no nie wszystkie miejsca są bezpieczne. Były protesty przecież ostatnio przeciwko turystom, nie tylko tym w kamperach, ale w ogóle, ponieważ przez nich ceny są coraz większe podobno i ludziom się to miejscowym nie podoba, co mnie trochę dziwi, przecież zarabiają na tych turystach. To jest taka sytuacja dwuznaczna. Na pewno trzeba uważać na takie sytuacje, kiedy leci się, jedzie się na Kanary i nie zapuszczać się w takie miejsca. No myśmy tam pojechali w dobrej wierze, ale nie zawsze taka dobra wiara wystarczy.